I dostawania hita.
Ogólnie cię tak nie zauważyłem jakoś.
No ja lecę prosto za tobą.
Właśnie, ja poczekam, aż ty to klikniesz.
Mhm.
Kurde, zawiesiłem się w powietrzu.
Już
Proszę, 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 proszę. Jestem, jestem, dobra.
powiedziałeś, że dotrzemy na pewno i spadłem.
No co ty dupisz?
Tam jest jeden...
sześć dwadzieścia dwa u mnie.
dwadzieścia trzy, czyli drugie nawet.
Drugie?
Drugie.
Drugie miejsce na świecie! Yeah! Mamy to!
Jest.
Witam, w tym filmie wystąpi gość specjalny, mistrz Polski w speedrunach The Foresta, Ditto The Stevie.
Witam, witam wszystkich.
A dzisiaj będziemy robili speedrun w The Forestie, ale na trybie kooperacyjnym. Ja już zaczynam grę, a ty możesz powiedzieć, jakie są najlepsze czasy na świecie. Stop! Chciałem cię prosić o zostawienie subskrypcji na kanale i zapraszam do oglądania.
No a więc tak, pierwsze trzy miejsca to sześć dwanaście, sześć dwadzieścia cztery i sześć trzydzieści trzy. A nasz poprzedni wynik to osiem piętnaście.
Czyli jeżeli pobijemy o dwie minuty i tam kilka sekund nasz ostatni czas, to będziemy mistrzami świata. Myślisz, że to wykonalne?
Wydaje mi się, że jest to bardzo możliwe. Lekko mówiąc.
No tak. Także, także podejmiemy taką próbę, tym bardziej, że teraz znamy nowe glitche, których jeszcze nie pokazywaliśmy w poprzednich speedrunach, ani na YouTubie, ani na live'ie. Będzie to coś innego niż zazwyczaj, nie? Także jest szansa.
No.
Dobra, jesteś gotowy już?
Jestem gotowy.
To odliczam. trzy, cztery. Kurde, sekundę później odpaliłem stoper.
Ja mam cza-, mój czas.
O, dobrze, dobrze, że razem mamy, no to zawsze będzie.
No zawsze będzie ten dokładnie, dokład-, będzie dokładniej.
I teraz y, plan jest taki, Ditto leci tam do jaskini po kartę, a ja mu ustawiam tyrolki przez las. Trochę było problemów z tymi tyrolkami i na koniec jeszcze pokażemy właśnie fajny glitch, jak za pomocą tyrolki zejść bezpośrednio do labola- laboratorium. Mega sprawa.
No, to jest fajna rzecz.
I właśnie z użyciem tego nowego glitcha, który jest mega łatwy i powinien wam się udać za pierwszym razem. Możecie nawet ten sposób wykorzystać, jak będziecie u siebie grali na singlu.
No, jest proste, nam się za pierwszym razem udało.
No, bez kitu. Mi się ostatnio tylko nie udało, ale to tam przypadkiem. Gdzie był ten kamień, co ja ci go stawiałem? To był chyba... A, to był ten. To trochę źle poszedłem, więc będę z cztery sekundy do tyłu.
Spokojnie, ja jeszcze pierwszą linę dopiero wychodzę.
Dobra, ja już postawiłem pierwszą tyrolkę.
O, ma-, jak dobrze pójdzie, to mniej więcej równo zejdziemy do jaskini. Chociaż jak oglądaliśmy, podglądaliśmy tych gości, co speedrunowali mistrzów świata, nie? No to mi się wydaje, że ten jeden był, co stawiał tyrolki, tyrolki, był dużo szybciej niż ten drugi, co dochodził, nie?
Tak, był, był, był trochę wcześniej, no. Bo on zanim jakby ten drugi otwierał e, laboratorium, to ten już był za, za tą ścianą, za tą framugą.
No właśnie. Ej, mam nadzieję, że nie walniesz w drzewo, bo postawiłem trochę inaczej.
Nie no, powinno być dobrze.
Jak tam wychod-, wychodzisz z jaskini? Powinieneś jakoś wyjść, nie?
Właśnie animację mam, no.
No właśnie tak myślałem, już tak czasowo mniej więcej kojarzę, ile ci to zajmuje. A ja stawiam trzecią tyrolkę.
Dobra, jadę już pierwszą.
Będziesz trochę przede mną, ale nie szkodzi. Ej, w sumie w tej trzeciej to się nie trzeba nawet przejmować drzewami, bo i tak będziemy przez nie przenikać dzięki temu trikowi, nie?
No tak, tak, tak. Tak.
Okej, ja już idę do trzeciej. Na razie wszystko dobrze.
Ja drugą zjeżdżam.
Powiedz, czy w drzewo nie przywaliłeś.
Nie, w żadnej nie przywaliłem.
A lepiej chyba ustawiłem teraz tą drugą, nie? Bo tak bardziej, wiesz...
No ta, ta.
Bardziej prosto się starałem do tego.
Kurde, zrobiłem źle ten, ten.
Nie szkodzi, nie szkodzi, bo i tak ja teraz dopiero to robię, to wiesz.
Pierwszy raz. No, deszcz jeszcze pada. To dobry znak.
O! Się udało. Też dobry znak, mówisz.
Ja już też to robię. Tak, tak, na sto procent.
W sumie ja, ja będę tam pewnie zamulał później przy tym laboratorium. Mi tam dłużej zajmuje przechodzenie przez ścianę i przez windę. To nawet dobrze, że będę ten kawałek przed tobą. Będę miał, wiesz, zawsze tą chwilę, żeby ogarniać.
Dobra. Ja już właśnie zjeżdżam.
Ja lecę, lecę. Lecę, bo chcę, lecę, bo The Forest wzywa mnie. Znowu idealnie wylądowałem.
Dobra. Lecę tak mniej więcej na ciebie.
Leć, leć, już jestem prawie, że pod drzwiami.
O!
Cześć, dobrze?
Też idealnie, tak, idealnie.
Dobrze, Taro.
Próbuj się szybko prze ten, przedostać.
Próbuję za pierwszym razem, jak nie, to jestem pipa.
Dobra, trzymam cię za słowo.
No i jestem pipa. Kurde, trudno. A, za drugim chociaż. A! Właśnie, ja poczekam, aż ty to klikniesz.
Mhm.
Kurde, zawiesiłem się w powietrzu.
Już. Dobra, to co, do ściany po prostu leć.
Czekaj. Proszę, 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 proszę. Jestem, jestem, dobra. Nie, bo tak, tak, to było takie ryzykowne, ci powiem, wiesz?
Dobra, ja już też wtedy przechodzę. Jo, jo, jo. Uuu, jak to...
Co? Żyjesz?
Tak, ale jak to odratowałem po prostu, to jest...
Ja tak samo, stary.
O, i spadłem.
No co ty dupisz? O nie. <laughs>
Jakoś źle stanąłem na tym i mnie wywaliło tak w bok po prostu.
Jesteś tutaj cały poturbowany w czapce. Wyglądasz jak ten, boomer jakiś.
A, czyli... Czyli nie jestem aerodynamiczny niestety.
Chociaż w tej czapce, dobra. Odliczam. Trzy, cztery.
Jak mi się uda za pierwszym razem, to jestem królem The Foresta.
Dajesz. Dobra, to dajesz. O kurde, zablokowałem się w ścianie.
Jestem królem kanibali.
O.
Tam jest taka niewidzialna tekstura jakby.
A no. Dajesz, daję ci jedną próbę.
O! Dobra, czekam aż klikniesz.
Udało się?
Żeby mnie nie wywaliło w powietrze.
Ale udało się?
Udało, udało, no.
O kurde.
Grubo, co? Jeszcze jakby winda się udała. My zostali mistrzami świata. Polska mistrzem Polski.
Polska mistrzem Polski oraz Polska mistrzem... Kurde, okej.
Dobra, ja już lecę. Jestem. Nie spadłem, na szczęście. Trzymam kciuki, żebyś ty nie spadł, no i powinno się wszystko udać. Dobra, jesteś, widzę.
Ja jestem, jestem.
I już chyba można powiedzieć, że dotrzemy do końca na pewno, nie?
No powinniśmy co najmniej. Kurde.
O, to ja już wykorzystam tą przewagę, żeby do windy wejść. Kurde, źle.
Sranie. Powiedziałeś, że dotrzemy na pewno i spadłem.
No co ty dupisz?
Tam jest jeden taki kawałek ściany, od którego nie możesz podskoczyć.
Ja nie wierzę.
I, i trafiłem na niego.
O, ho, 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 ho. O kurde.
Ale wykraka-, wykrakałeś idealnie po prostu.
Mogłem się nie odzywać, nie? Ja mam zawsze takiego pecha. O, dobrze, bo ten, ten, masz teraz aerodynamiczną głowę, także...
O, świetnie. Tak, super, dobra, czyli już wygraliśmy.
Tak, czyli już można powiedzieć, że mamy rekord świata. Dobra, trzy, cztery.
Jestem najszybszy, więc nie mogę być najbardziej leniwy.
No ta, no jesteś najszybszy. No jesteś właśnie najszybszy, bo jesteś leniwy. Nie chce ci się przechodzić czterdzieści godzin The Foresta. Kupił chłop grę, przeszedł w sześć minut i elo.
No wiesz, no trzeba sobie jakoś radzić.
Dobrze, dobrze.
O kurde, zapomniałem jed-, zapomniałem, że...
Będziesz speedrunował Sons of the Forest?
A to jest pierwsza rzecz, jaką zrobię, jakby od, kupię i pierwsze co, to będę jakieś glitche szukał.
Ej, nagraj taki film, że ten... Że pierwszy, pierwszy raz wchodzisz w The Forest, pierwszy kontakt z grą, od razu wiesz, po premierze. I od razu próbujesz go zespeedrunować, przejść na czas.
No, to jest dobry pomysł.
Pierwsza reakcja i od razu, wiesz, próbujesz zrobić speedruna, nie?
Który będzie trwał pewnie pięć godzin.
No i no wiem, ale to by było bardzo fajne, wiesz, że nawet nie wiadomo, o co chodzi w grze, jak ją przejść, co jest potrzebne, a to od, od razu speedrunujesz.
No, jest, jest to dobry pomysł. I dobrze.
Chodzi.
Dajesz rób, daję ci jedną próbę.
Shit.
No i dupa, nie gracz jesteś.
Kurde, pecha mam.
O, dobra, jestem.
Dobra, to nie skacz nigdzie, bo właśnie włączyłem
Wiem, wiem, wiem. Ja tu za... ja już się nauczyłem, że tu trzeba czekać, nie? Aż ten. Na spokojnie se klikniesz. Potem można lecieć.
trzy czterdzieści.
Dobry czas.
Dobry czas.
Ej, prawie spadłem, ale... Normalnie...
Ło! Ale jak mnie wybiło.
Spadłeś?
Nie, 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 ale, no, ale teraz tak, teraz...
A, no.
A nie, chwilę, chwilę, nie, kurde.
No nie, nie wierzę w ciebie. Ty, mistrz Polski.
Jak ja ci to mus... Zoba- zobaczysz, zobaczysz, co się wydarzyło. Wyszedłem przez tę framugę i przeskoczyłem przez wszystkie ściany jakby. Wysk- wywaliło mnie do góry na dziesięć metrów i spadłem gdzieś dalej.
Skitu, dziwne te ściany.
Ta, no.
Dobra, otwieraj już, nie?
Ja ci dam szansę.
Nie, otwieraj, otwieraj, bo szkoda czasu.
Ja ci daję tak dwie szanse zawsze, żeby zobaczyć, czy nagle nie wywalisz gdzieś w kosmos.
O! Teraz może wywali, bo akurat wczytywanie mam kiedy ten. No shit. O, dobra, jestem. Jest źle.
Dobra, ja już też wchodzę. Znowu odratowałem.
Ale ja tu panicznie skaczę, nie? Żeby tylko nie spaść. Panika fest, stary.
Ja, ja też tak zawsze robię. Kurde, mi jeszcze z, z...
Nie. Jesteś?
Jestem, jestem.
Gitara.
Skoczyłem dosłownie tam, gdzie ty, bo skakałem na ciebie.
Pełne skupienie. Gdzie ty spadłeś? Tutaj gdzieś wcześniej?
Yy, nie, już minęliśmy ten punkt.
Dobra, czyli już jest pewne, że dojdziemy do końca, nie? Mogę to powiedzieć?
<laughs> Ostatnio tak powiedziałeś i, i no nie, nie trafiliśmy na koniec.
Wszyscy słyszeli, jak się skończyło. Nie, no już chyba nam, nie wiem, co by musiało się stać. Chyba ten sopel by musiał tutaj się oderwać od sufitu i nam na łeb spaść, nie?
O. <laughs> Wiesz, nigdy nie mów nigdy. Okaże się, że jest jakaś ukryta mechanika w The Foreście.
Pierdzielania graczy przed końcem gry.
<laughs> Kiedy mają pobić rekord świata.
Ej, w sumie to wejdź oddzielnie do tej windy, możesz, nie?
No tak.
No to wejdź, to se dwoma pojedziemy. Żebyśmy mogli równocześnie wyjść, nie?
Dobra, dobra.
Chyba tak działa.
Bardzo, nie wiem, bardzo możliwe.
Zaryzykujmy. Tak podczas dobrego czasu, pięć minut, dziesięć sekund. Jeżeli by wyszła winda, a mi w ostatnim podejściu, znaczy takim próbnym wyszła. Ciekawe jak będzie na oficjalnym.
Mi też wyszła, no.
Nauczyłem, wcześniej shifta nie trzymałem, dlatego tak było. Ej, dobra, ja mam własną windę, no. Chyba że teraz kliknę i mnie przeteleportuje do ciebie.
Nie wiem, jak to działa, w sumie ciekawy jestem.
Albo mi się już otworzy. O, jestem.
Ja jestem już w tym. Ja jestem już w laboratorium, w sensie na końcu gry. Więc się śpiesz, szybko.
No kurde, stresuję się.
No nie mogę, stres. No nie, byłem prawie. Dobra, lecę normalnie. sześć minut dwie sekundy, ty. Kurde, szkoda, że nie wyszła, ale jak
Boże, trzecie miejsce będzie, jak się pośpieszysz.
napierdzielam. Ten, ale normalnie jak to robię, wiesz, tak bez nagrywania, to na spokojnie. A jak nagrywam, to już mi się przyciski mylą. Ile trzecie miejsce?
To zawsze tak jest.
Ile trzecie miejsce?
sześć trzydzieści trzy. Szybko, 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 szybko.
sześć dwadzieścia dwa u mnie.
dwadzieścia trzy, czyli drugie nawet.
Drugie?
Drugie.
Drugie miejsce na świecie! Yeah! Mamy to!
Jest.
A ile było pierwsze?
Prawie rekord.
sześć dwanaście, nie?
sześć dwanaście. Jest to do pobicia.
Kurde! Ej, nie, trzeba live. Ej, może dzisiaj live'a zrobimy z bicia Mistrzostwa Świata, co ty na to?
No zobaczę jak z czasem, ale bardzo możliwe, że będę.
Dobra, to dzięki wszystkim za oglądanie. Zapraszam też do Ditta, bo druga część z jego perspektywy i to będzie zupełnie inne podejście. Będziecie mogli obejrzeć u niego na kanale. Ditto będzie też speedrunował Sons of the Forest, jak już wyjdzie. Ym...
Wiadomo.
No, także zapraszam serdecznie i do następnego razu.
Żegnam.